Cześć, cześć! Dzisiaj zrobimy dwie karteczki świąteczne już. <laughs> Dzisiaj będę pracowała z tą kolekcją, o taką Jolly Season niebieską. A do czerwonej jeszcze przejdziemy oczywiście za jakiś czas, <laughs> bo wiecie, taka czerwona-zielona, ona bardziej taka świąteczna, więc najpierw zaczynam od tej niebieskiej. Będę używała bloczek piętnaście na piętnaście centymetrów, plus do tego jeszcze tam różne dodatki też oczywiście, taki miks. Zrobimy dwie kartki. Co jeszcze dodam oczywiście jeszcze kwiatuszki oprócz tych papierowych elementów. Więc co, będę potrzebowała dodatkowo tylko kwiaty, styropianowe kulki takie do dystansu, oczywiście nożyczki, klej, no i oczywiście baza kartkowa i papiery same, no to już wszystko jest przygotowane. Więc lecimy z tym tutorialem i najpierw oczywiście chcę przykleić te papiery do kartki, do bazy kartkowej, więc, a potem już ułożymy kompozycję na jednej i na drugiej kartce. Wszystko okleiłam tę bazę i teraz zobaczcie, no zobaczcie, jakie piękne papiery, no ten arkusz to po prostu no sztos, zobaczcie, jak pięknie to wygląda. Więc i teraz tu ułożymy kompozycję na tej i na tej kartce, więc zobaczcie, no przepiękne papiery, super. A wiecie, z tyłu zawsze dodaję takie, wiecie, papiery takie piękne, które pięknie to ułożone kompozycje, takie kwiatowe, gdzie dużo tego wszystkiego jest i tutaj tylko zostanie tu moje imię przykleić i, i będzie pięknie. Więc powiedzmy, że zadekorowany będzie i z przodu, i z tyłu, więc zawsze tak robię. Więc tu póki co wyschnie, a ta, którą okleiliśmy pierwszą, więc, więc z tej i zaczniemy, z tej kartki.
I tu ułożymy komp- kompozycję. Tutaj ja wszystko przygotowałam. Na tym arkuszu ja chciałam, bo tutaj jest dużo bombek takich pięknych, więc ja powycinałam ich i chcę stworzyć z nimi taką kompozycję piękną. A też rameczki. Rameczki to po prostu ja uwielbiam, kiedy są w kompozycji też, więc tu dodaję też rameczki takie piękne. Zobaczcie. No, to będą u mnie takie rameczki, plus do tego oczywiście jeszcze zadekoruję tymi bombkami. Tak. Więc zobaczcie, jakie piękne tu bombki, no po prostu sztos. Zobaczcie, różne takie piękne bombki. Więc super.
I jedna kartka gotowa. A oczywiście jeszcze trzeba będzie dodać tutaj jakiś blask, oczywiście jakiś, no jak zawsze, jakieś cekinki tutaj ma przykleić, tak? Więc to trochę później, więc najpierw też ułożę kompozycję na drugiej kartce. W tej drugiej kartce oczywiście <laughs> bardzo spodobały mi się te dziewczynki takie. A zobaczcie, no to może jeszcze i chłopczyk tu. Nie wiadomo, czyli takie e, dzieci, <laughs> więc takie śmieszne, zobaczcie, coś tam śpiewają sobie. I chciałam to zrobić, jakby wiecie, tak w oknie to widać, więc zrobiłam powiedzmy okno takie, no, rameczkę taką, shaker. O, zobaczcie, no, widzicie, no, dodałam tutaj e, tekturę białą taką, więc i shaker będzie u mnie tu w kartce. O, widzicie, jak pięknie to wygląda, no super. Więc... Mm, Więc, więc przykleję to wszystko, dodaję tu wszystko do kompozycji, do tej.
Więc karteczki gotowe. Zobaczcie, ja przyklejałam, ja przyklejałam te cekiny na gorący klej, bo nie mam e, u siebie tego e, heavy body gel, więc e, kiedy nie mam nic, wtedy przyklejam na szybko tym gorącym klejem. Więc trochę, trochę tak wyciskam i przyklejam te cekiny, więc to też, wiecie, takie rozwiązanie szybkie. A taka kartka u nas jest, tu jeszcze napis jakiś dodać na przykład, tak? I to może być nie tylko taka e, świąteczna kartka, ale na, na pewno jakaś taka urodzinowa też. Więc taka karteczka, a zobaczcie, no przepięknie. Przepięknie, to, ta, te bombki to po prostu sztos. <laughs> No, uwielbiam. Uwielbiam takie bombki, uwielbiam te rameczki, więc to połączyłem to wszystko, co mi podoba się. Więc taka karteczka, jedna i druga, o taka. Zobaczcie, tutaj już z tym shakerem, takim e, mini shakerem, tak? Więc i tu takie e, dziewczynki tam, chyba tam dziewczynki tylko, a może to chłopczyk jeszcze? Możliwe, <laughs> nie wiem. Więc i tutaj też dodałam szybko też cekinki takie, więc takie piękne karteczki. A tu niby takie, wiecie, okno, przez które widać, że ktoś tam śpiewa tam na dworze. Więc e, taka kompozycja piękna i takie karteczki, takie też, no, powiedziałabym, takie świąteczno-urodzinowe, powiedzmy, tak? Więc a, zobaczcie, no. A, dziękuję, że oglądaliście ten filmik. E, napiszcie mi w komentarzu, która bardziej Wam podoba się, a może i ta, i ta podoba się, więc zapraszam w komentarzu oczywiście. A też zapraszam do polubienia tego filmika i innych na moim kanale. Zapraszam do subskrypcji oczywiście, żeby nic Wam nie umknęło, bo tutaj wychodzą tutoriale, zakupy. Też Wam bardzo spodobał się ten filmik, w którym pokazałam swoją twarz. Tu zostawię linka, można tam przejść zobaczyć, więc też dostałam takie pytanie, że opowiedzieć swoją historię, czyli o swoim życiu w Polsce i nie tylko. Więc ja, no wiecie, taki zrobiłbym taki filmik, w którym tam, nie wiem, powiedziałabym, skąd jestem, e, Gdzie urodziłam się i tak dalej. Więc coś tak, wiecie, więcej o sobie trochę, trochę więcej prywaty, <laughs> powiedzmy tak. I będzie taki filmik oczywiście, też będzie filmik o tych wszystkich takich platformach, stronach Art Madame i tak dalej, więc ja o tym pamiętam oczywiście. Też różne tutoriale, więc skończę ten, to, ten warsztat płatny i będą normalnie <laughs> wychodziły te, te różne filmiki. Więc, bo już mam zaległe niektóre filmiki i tematy też, więc, bo też mam tu różne, różne zakupy, które i są z sierpnia, już z września, więc no też we wrześniu nie będzie filmika, co stworzyłam w sierpniu, bo ja tam stworzyłam chyba tylko jedną pracę. Tak? Czy nie? Ja już nie pamiętam. Chyba tylko jedną, tak? A co, a co mnie tam było? Aha, czyli no. Album? Nie, nie album. Album to był w lipcu, więc ja już nie pamiętam nawet. No to, ale w, w sierpniu u mnie było mało prac, <laughs> więc nie zawsze ja tworzę dużo tego wszystkiego, więc tak, chyba tylko tak, jedna praca tylko w, w, w sierpniu była, a którą stworzyłam, więc no nie chcę, no i też wiecie, ja nie chcę <laughs> oczywiście robić taki filmik z jedną pracą. A, dlatego ta praca pójdzie w, w tę pracę z, z września, bo w wrześniu już i te kartki pojawią się, i jeszcze album ten, który dla warsztatu też, i jeszcze mam zamówiony też album taki ciekawy, ciekawy tam temat, więc też pokażę to wszystko we wrześniu, czyli ten filmik wyjdzie oczywiście już w październiku. No i to wszystko. <laughs> Więc dla tego filmika chyba to wszystko powiedziałam, co chciałam, no więc zapraszam w komentarze, zapraszam do polubienia tego filmika, zapraszam do subskrypcji też i co? To wszystko na dzisiaj, więc życzę Wam miłego dnia, wieczoru, popołudnia i widzimy się w następnych filmikach i tutorialach. Pa!